Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w czytaniu na marzec dla osób spod znaku ryb. Słońce już dawno w Waszym znaku, drogie ryby. Mam nadzieję, że ten czas zaczął się dla Was wspaniale. Życzę Wam samych wspaniałości w tym czasie urodzinowym dla Was. Jak widzicie, warunki nadal mam prowizoryczne, ale już niedługo, moi drodzy, już niedługo. Myślę, że kolejne czytania wpadną już po prostu robione na biurku, z lampeczkami, z kryształami, ale teraz musimy się zadowolić tym, co tutaj mamy. Mam nową talię, The Kids Tarot. Uważam, że jest to talia wyjątkowa. Wrzuciłam Wam też przed momentem prezentację jej. Jeszcze jej nie używałam, dlatego dla Was ryby zupełnie nowa, wspaniała, bez żadnych energii przeszłych talia. Zobaczmy w takim razie, co dla Was na marzec. Pamiętajcie proszę, że są to czytania bardzo ogólne, sprawdzamy tylko główne energie. Zachęcam do tego, żeby sprawdzić cały swój horoskop urodzeniowy i sprawdzić sobie czytania dla innych też Waszych znaków. Tymczasem ja zaczynam. Drogie rybki, miesiąc marzec, główna sprawa dla Was. Co my tu mamy? Ja wiem, że światło jest takie, słuchajcie, 2 na 10, no ale cóż, no nie mam innych warunków teraz, mam nadzieję, że to i tak widać. Trójka kielichów, wisielec, wisielec to Wasza energia, wieża. <laughs> Słuchajcie, towarzystwo. Pokazuje mi się, że jakieś zmiany wśród ludzi, towarzystwo, imprezy, tutaj, albo inaczej, ludzie, z którymi imprezujecie, jakieś zmiany, ale też relacje trójkowe będą nam się, że tak powiem, rozwalać najzwyczajniej. Dobrze, główna sprawa dla osób spod znaku ryb w miesiącu marcu. Trójka denarów. Widzicie, znowu na dzień dobry mamy te relacje i mamy współpracę być może. W trójce denarów trzy osoby minimalnie, grupa, razem pracujemy na wspólny cel, często też relacje trójkowe. Dobrze, co jest Waszym wyzwaniem, drogie ryby, w miesiącu marcu? Czwórka kielichów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Królowa buław. Ryby gdzieś czują się niedocenione, niezauważone, niezatroszczone. Myślę, że to mogą być faktycznie relacje trójkowe, ale też sprawy związane z pracą. Możecie mieć wrażenie, że też jesteście w cieniu innej osoby na przykład. Albo że wasze ambicje nie mogą się realizować w tym miejscu. Tu nie ma zadowolenia, tak? Albo z pracy, albo z tej relacji trójkowej. Chyba stawiacie siebie na piedestale i zauważacie, że no, zasługuję na więcej. Co w przeszłości?
Jest trójka kielichów, to jest ta karta, która była w przełożeniu. Co w Waszej głowie, o czym myślicie, drogie ryby, Wasze dążenia? 9 kielichów. Ryby chcą być szczęśliwe, ryby chcą być zadowolone i jeżeli nie osiągają tego w miejscu, w którym są, no to ciekawe, co z tym zrobicie, drogie rybeczki. Zobaczymy, czy coś z tym robicie, czy to tylko tak się w głowie pokazuje. Dobrze, co nadchodzi zatem do Was? Jest paź denarów, fajnie, to jest karta fajnych możliwości, tak czuję dla Was. A Wasze nastawienie, moje drogie ryby, jakie jest? Gwiazda, ryby chcą spełniać marzenia, życzenia i pojawiają się szanse na to. Co w otoczeniu w takim razie? 8 kielichów, dobrze, czyli jakby, bo macie szansę na jakieś spełnienie życzenia, marzenia, ambicji, ale to się wiąże z jakimś pożegnaniem, czyli trzeba będzie z kimś lub z czymś się pożegnać, kierunek jednak zmienić. Nadzieje bądź obawy wasze, drogie ryby, 7 mieczy i rezultat marca dla Was Śmierć. Dobrze, czyli ten miesiąc jest tak naprawdę takim początkiem transformacji, zmian życia, położenia swojego. W tle jest wieża, ona się znowu pojawiła, więc ja już nie mam wątpliwości, że żeby spełnić to swoje życzenie, marzenie, zobaczcie, gwiazda to 17, to najpierw tutaj trzeba coś zostawić, zmienić kierunek 16, zburzyć po prostu. Będziemy dopytywać i dowiemy się, o co tutaj, moje drogie rybeczki, chodzi. Dobrze, i teraz tak, to co jest główną sprawą trójka denaru, więc rzeczywiście cała ta sytuacja może dotyczyć sprawy związanej z pracą, kwestie zawodowe, czy czujemy się wynagrodzeni, czy nie. No tak jak mówię, relacje trójkowe również, ale widać, że z trójką denarów na coś mocno pracujemy i może Was efekt nie zadowalać, możecie chcieć po prostu tutaj mocniej na siebie postawić. Jest tutaj... Czekajcie, teraz nie wiem, czy w tej talii to jest paź buław, czy królowa buław, więc szybko to zweryfikuję i dam Wam znać. Ok, już widzę, że paź buław. Dobrze, zatem zdecydowanie mam wrażenie, że chcecie robić to, co kochacie, chcecie, żeby Was to uskrzydlało. No znowu zaznaczył się tutaj jakiś romansik, więc jednak muszę mieć to z tyłu głowy. I teraz tak, na wyzwaniu macie czwórkę kielichów i to jest taka karta niezadowolenia, znużenia, poczucia, przepraszam, niedocenienia. I jest wieża. To jest ta karta, więc ja mam wrażenie, że ryby stwierdzą, ja to jednak nie czuję się tutaj do końca spełniony, zadowolony, szczęśliwy, dostrzeżony, zaopiekowany, zatroszczony, czy moje potrzeby emocjonalne tutaj no nie do końca są spełniane, czy to jest relacja, czy to jest układ zawodowy. I teraz tak, przyczyną jest królowa buław i jest cesarzowa, więc ja mam wrażenie, że tutaj faktycznie może być inna kobieta w tle.
Ale też Wy kobiety po prostu macie tę swoją ambicję. Widać, że kobiety no w tym miesiącu jak ryba w wodzie, <laughs> jak się to mówi, macie te swoje ambicje, macie te swoje plany, marzenia, chcecie to realizować i możecie stwierdzić, z tą osobą to nie wyjdzie, w tym układzie to nie wyjdzie, bo w tym układzie nie czuję się doceniony, doceniona. W Waszej głowie dziewiątka kielichów, więc ewidentnie chcecie postawić na szczęście, trójka buław i ryby wiedzą, jak to szczęście wygląda. Czyli Wy macie jakby w głowie taki plan na to, co zrobić, abym była usatysfakcjonowana, co musi się wydarzyć. W przeszłości trójka kielichów, więc ciągle tutaj jest mocny wpływ towarzystwa. Jest 10 kielichów. Czyli znowu na przykład te relacje mnie satysfakcjonowały, ale teraz widzę, że już nie. Bo to jest takie nagłe poczucie, z tym będziecie się mierzyć. To jest wasze wyzwanie, że ja nagle widzę, że to nie jest dla mnie. Ale może być też inaczej, słuchajcie. Może to wy sobie zdacie sprawę, a może być zupełnie inaczej. Ktoś odejdzie. Ktoś odejdzie i tutaj ta wieża runie. Dla Was, wbrew pozorom, ta zmiana, bo jest tutaj jakieś rozstanie, albo ścieżka zawodowa, albo relacje, albo przyjaźń, może być i tak. I rzeczywiście może być tak, że to ktoś inny odejdzie, że to nie wy generujecie te rozstania. Czyli że to nie jest tak, że rybka się obudzi i stwierdzi, w sumie ten związek to nie dość, że mnie ogranicza, to jeszcze nie spełnia. Mam wrażenie, że faktycznie rozstanie może być z otoczenia, ale to jest wręcz Wam pisane i zaraz Wam powiem dlaczego. Zobaczmy, co z tą ósemką kielichów. Jest królowa buław, więc tutaj jakaś kobieta odchodzi, romans się rozpada, albo tak jak mówię, Wy możecie stwierdzić, wow, może to ja jednak zasługuję na więcej, może ja stawiam na więcej i będziecie generować te odejścia. Natomiast ewidentnie pokazuje mi się, że raczej tutaj odejście, baran się mocno zarysował, ale za sprawą jakiejś osoby. I zwierząt, no może Was to wytrącić z równowagi, że nagle ktoś nie chce ze mną być albo współpracować. Ale to dobrze. Dlaczego? Po pierwsze jest karta gwiazdy w Waszym nastawieniu i jest piątka mieczy. Uważajcie, bo rybki możecie mieć jeszcze taką tendencję do tego, żeby ratować coś, co już jest przekreślone, nie do końca tędy droga. I zaraz Wam powiem dlaczego. A dlatego, że w rezultacie jest śmierć, a co nadchodzi paź denarów. Czyli nawet jeżeli jest jakieś pożegnanie, odejście, ono jest jakby dla Was bardzo korzystne. Oczywiście my zwierząt tego nie widzimy, tak wiecie, na pierwszy rzut oka to nam się świat wali. Ale paź denarów nosi zupełnie nowy kierunek i mamy szóstkę buław, czyli ten zupełnie nowy kierunek, czyli załóżmy, że na przykład, nie wiem, albo nam się praca nie podoba i my z niej rezygnujemy, albo pracodawca nas wyrzuca. Obojętne, jest koniec, tak? Zwierzę, no taka dramatyczna zmiana, szybka, ale jest. I nagle ja muszę szybko znaleźć nową pracę. I co tutaj jest? Paź denarów, szóstka buław, czyli nowa praca, nowy kierunek zawodowy to jest to zwycięstwo. Nie dość, że pojawia się to szybko na Twojej drodze, to jeszcze to jest po prostu dla Ciebie pisane. Cudowne spełnienie wokół tego, zadowolenie, sukces.
Czy to jest relacja, ktoś odchodzi, tak? Tutaj relacja trójkowa też się może rozwalać jak najbardziej. Znowu, nieważne, Ty zwyciężasz na tym, bo zaraz za rogiem pojawi się coś dla Ciebie bardzo dobrego, czyli te zmiany, no macie śmierć, macie wieżę, macie wieżę podwójnie, one są jakby bardzo korzystne dla Was, chociaż na pierwszy rzut oka mogą Was tak jakby z takiego spokoju wytrącić. No bo słuchajcie, zmiana pracy to jest duża sprawa. Związek się rozpada, duża sprawa. Natomiast to, co później, będzie dla Was bardzo korzystne. No bo w rezultacie jest śmierć i jest siódemka denarów, czyli tak naprawdę te zmiany dopiero się zaczynają. One się powolutku same napędzają. To, że coś się wydarzy i jest nagły przełom, to jest pierwsza sprawa. Później trzeba dostosować do tego życie, więc to już trochę potrwa. Nadzieję bądź obawy wasze, jeszcze 7 mieczy, 6 denarów. No tak, może niektóre ryby faktycznie mają nadzieję na to, że uda mi się wycofać z tego układu, z tej relacji lub jakoś tak po prostu to załatwimy, że dla mnie będzie korzystnie. Będzie, ale to troszeczkę potrwa. Więc ja zobaczę, jaka jest rada dla Was. Na pewno nie należy się zatrzymywać w miejscu, generować te zmiany ewidentnie. Jeżeli te zmiany są generowane w otoczeniu, czyli nie wiem, ktoś nas zwalnia, czy tutaj związek się rozpada, dostosować się do tego, bo to, co za rogiem, będzie dla Was lepsze. Jaka jest rada dla ryb na marzec? Jest Król Mieczy. Wyciągaj wnioski, ucz się na błędach, zdobywaj wiedzę, korzystaj też z doświadczenia osób, które są specjalistami w danej dziedzinie. Czyli na przykład jeżeli tutaj partner mi mówi, relacja się rozpada, odchodzę do innej kobiety, a mamy małżeństwo, to ja idę do prawnika. Ja tego nie załatwiam z tym partnerem. Ja idę do prawnika i teraz z tym prawnikiem to ogarniam, bo to ja zostałam oszukana, tak? Czy tam ta zdrada w tle. Król Mieczy, zachować taką zimną krew, starać się opierać na wiedzy, na faktach, nie na przypuszczeniach, nie na, słuchajcie, założeniach, wyciągać wnioski z doświadczeń, opierać się na własnej wiedzy, ale i na wiedzy rzeczywiście związanej ze specjalizacjami, tak? Bo to może być lekarz, prawnik, adwokat i tak dalej. No cóż, to tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za wysłuchanie.